Widzicie, kochani, dzisiaj jest takie przesłanie, że każdy z nas chce być dobrym człowiekiem, każdy z nas chce mieć w życiu sukces i szczególnie jeśli chodzi o chrześcijan, my chcemy iść z Bogiem i chcemy słuchać, co Bóg do nas mówi i chcemy jakby, wierzymy już w to, że, że Bóg ma dla nas najlepsze rzeczy. Ale dlaczego jest, dlaczego życie się rozjeżdża z tym, co chce dać Bóg w stosunku do tego, że, że mamy jakąś porażkę i człowiek ma takie wrażenie, że Bóg jest w jakiejś odległości od nas i tej odległości jakby nie możemy przeskoczyć, jest to jakiś tam problem, tak? I często tu winę się składa na, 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 na Boga, albo też po trochu na siebie, po trochu jeszcze na jakichś innych ludzi, na okoliczności, ale to, że winnych znajdziemy, to i tak nie daje nam żadnego rozwiązania, bo, bo my powinniśmy być zainteresowani efektem, tak? Przykładowo, jeżeli chcesz, nie wiem, być, mieć dobrą siłę, dobrym sportowcem, dobrą wydolność i co z tego, że ty znajdziesz winnych, że nie znalazłeś butów, albo że nie kupiłeś czegoś tam, albo że ktoś ci nie pozwolił, po prostu będziesz słaby, nie będziesz miał kondycji. Natomiast w Bożych sprawach nie możemy sobie pozwolić na to, żeby, żeby przegrać tutaj, tak? Bo porażka, Bóg jest prawdą, diabeł jest kłamstwem. Jeżeli przegramy tutaj na rzecz kłamstwa, no to po prostu nasze życie będzie się rozsypywać i to, co widzimy, to, co widzimy na ulicy, to, co widzimy w świecie, to, co się dzieje. Dlatego jak zrobić, jak spowodować to, żeby Boże życie w nas było realne, żeby Boże, Boża miłość, Boże uzdrowienie, żeby, żeby to w nas było, nie tylko, że mówimy o tym, ale że to mamy. Jak łatwo będzie tym emanować, jak łatwo Jest pokazywać rzeczy, które mamy, a nie o których tylko mówimy. I dlatego zobaczcie, są takie etapy w życiu, że zarówno Bóg, jak i diabeł przygotowuje człowieka do, Bóg do sukcesu, a diabeł do porażki. W jaki sposób? To klimat, w którym siedzimy, on zdecyduje, kim my będziemy. Na przykład, jeżeli przeciętny człowiek, on sobie żyje, sobie żyje tam w świecie, w różnych układach, biegnie do pracy, robi coś tam, to to jest strasznie niekorzystny klimat. To on powoduje z nas, że jesteśmy demonicznymi potworami. Natomiast ten klimat, w który weszli uczniowie, że oni zaczęli się modlić, że oni zaczęli y, słuchać, co Bóg do nich mówi, spowodowało, że zaczęli być w klimacie, który ich wychowywał. I tu pamiętajcie, pierwsza rzecz, zarówno Bóg, taka faza w życiu, które rozróżnimy te fazy w życiu, przygotowanie. I nie wiem, czy zauważyliście, że przygotowanie z reguły jest nudne. Zarówno od strony Boga, jak i od strony diabła. Dlaczego? Dlatego, że zwróćcie uwagę, jak na przykład oglądacie reklamy, tak? Yy, czy reklamy są fajne? Nie znam człowieka, który byłby zafascynowany reklamami. One są w większości rzeczy ohydne i przeszkadzają nam, tak? A jednak W, te, w słuchaniu tych nudnych, w klimacie tych nudnych reklam, co później się dzieje? Później raptem się dzieje, że otwieramy swoje serce i kupujemy dany produkt i to już jest te wow, te napełnianie się, tak? Czyli, czyli najpierw jest nudne przygotowywanie, albo na przykład zobaczcie, jak ludzie stali się umysłowcami. Szkoła, nie zawsze tam było ciekawie, w większości nudno i tak dalej, ale potem te głowy nasze były rozszerzone i już główkowaliśmy tym rozumem, co tu zrobić i to już było takie w pewnym momencie ekscytujące. Czyli, czyli i tak samo jak jest uczniostwo, jak ktoś przyjdzie pierwszy raz na modlitwę, czy zaczyna uczyć się o Bogu, to on mówi, a to może czasami jest nudne i tak dalej, ale to cię przygotowuje do następnej strefy w twoim życiu. Czyli pierwsza faza w życiu człowieka to jest przygotowanie. Zarówno diabeł, jak i Bóg przygotowuje człowieka do drugiej fazy, do bardzo ważnej fazy w życiu. A ta druga bardzo ważna faza w życiu to już napełnianie. Czyli zwróć uwagę, jeżeli diabeł cię przygotuje do pewnych rzeczy, będziesz miał już swoje upodobania, marzenia i pragnienia, to już nie będziesz miał szans w starciu z okolicznościami i z demonami, po prostu twoje serce samo się otworzy i napełnisz się jako naczynie, napełnisz się złem. Dlatego w domach często mieliśmy problemy, bo napełnialiśmy się, otwieraliśmy się na sprawy damsko-męskie ponad miarę i diabeł to wykorzystywał i sam wjeżdżał swoim złem, swoją ohydą w życie człowieka. Dlatego pamiętajcie, jak człowiek jest ukształtowany poprzez przygotowanie w tym klimacie, to on później już otwiera swoje serce i nie ma już nad tym władzy. Co robi?
Natomiast jak Bóg cię przygotuje teraz, to twoje serce przygotowuje się, żeby otwierać się przed Nim i napełniać się Nim. Człowiek nie ma wpływu na to, czym się napełnia, jeżeli przegapi okres przygotowania. To okres przygotowania zdecyduje, czym się napełnimy. Przykładowo, jeżeli przeciętny chłopak czy dziewczyna są nastrojeni, że sprawy damsko-męskie ich tylko zaspokoją, to oni tylko w tych momentach będą się otwierali i będą się napełniali. I, i jak im powiesz, że to Jezusem trzeba się napełnić, to on ci pokiwa głową, powie, no tak, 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 tak i swoje zrobi. Co najwyżej zje jakiś opłatek w niedzielę. Dlatego zrozumcie, my przygotowujemy się każdego dnia do tego, żeby później mieć tą drugą fazę, napełniać się. I w tej drugiej fazie z reguły co bystrzy chrześcijanie, oni już wiedzą, że to, kim my jesteśmy, to stanowi, czym jesteśmy napełnieni. Czyli dokładnie mówiąc, kim? Czy diabłem, czy Bogiem? I niestety, jeżeli przegapimy okres przygotowania, to już chęć napełniania się Jezusem już będzie słabo to wyglądać. Dlatego uczniowie, oni uczyli się, kim jest Jezus. Oni uczyli się, kim jest Duch Święty i oni napełniali się, potrafili otworzyć serce. serce. Widzisz, jeżeli dziecko, ono nie umie kranu otworzyć i ono się nie, się nie wykąpie. I tak samo człowiek, który przegapi okres przygotowania, on nie otworzy zaworu swego serca. Znacie to przysłowie, które funkcjonuje po świecie, że serce nie sługa. I to jest prawda, że nie można od tak sobie się otworzyć, od tak sobie się otworzyć. Musi być moment, kiedy Duch Święty nad tobą pracuje. Musi być moment, kiedy poruszasz się w klimacie uczniostwa. Musi być moment, kiedy Duch Święty, kiedy Bóg używa Kościoła, ludzi, którzy jesteś w odpowiednim klimacie i wtedy doprowadzisz swoje serce do takiego stanu, że, że powiesz, tak, ja chcę. I wtedy wchodzisz w drugą fazę. Druga faza bardzo ważna w życiu to jest właśnie napełnianie się. Dlatego zwróćcie uwagę, uczniowie Jezusa często mieli ten tytuł, napełniony Duchem Świętym. I to, co na przykład w religii, dlaczego religia jest taka paskudna, dlaczego ludzie religijni to są kłamcy, bo oni napełnieni są przez bałwany, przez tryb bałwochwalczy diabłem, a potem ludzie próbują coś mówić o Bogu. To jest straszne. Ta różnica między napełnieniem się, a tym, co mówisz, jest po prostu straszna. I dlatego to jest bardzo ważne, że jeżeli człowiek przegapi ten moment y, przygotowania, źle się napełni, a potem już całe życie będzie musiał oszukiwać. Przykładowo, na ulicy du- dużo mężów musi oszukiwać, że kocha swoją żonę, dużo żon musi oszukiwać, że kocha swego męża, dużo ludzi muszą oszukiwać, że są mili, politycy oszukują, ludzie religijni oszukują i nikomu na nikim naprawdę nie zależy, ale człowiek tak naprawdę musi robić dobrą minę do złej gry i takie życie jest okropne, nakładanie masek. Dlatego, jeżeli człowiek przegapi ten okres przygotowania, to się źle napełni i będzie musiał udawać, no bo przecież nie powie to, co ma w środku, że chce kogoś zamordować, kogoś zgwałcić, kogoś okraść, no przecież nie będzie tym emanował, albo że do kogoś ma złość, tak? I wtedy robimy ten uśmieszek polityczny i wtedy zaczynamy pajacować. Czyli jeżeli przegapimy okres przygotowania, źle się napełnimy, później będziemy musieli pajacować. I dlatego, gdy nie przegapisz tego okresu przygotowania i słuchajcie, zachęcam was, Okres przygotowania zarówno przez diabła, jak i przez Boga nie zawsze jest ekscytujący, bo ekscytujące już jest, jak robimy coś, że otwieramy swoje serce i wpływa w nas Bóg lub diabeł, to jest ten moment taki ekscytujący, tak? Ale, ale potem już jest po napełnieniu się Bogiem ten moment ekscytujący będzie dalej, ale po napełnieniu się diabłem często potem jest już tylko wstyd. Dlatego bardzo ważne, żeby nie przegapić tego pierwszej strefy, tej przygotowania i że nawet ci jest nudno, jeżeli przychodzisz gdzieś na jakieś, na, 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 na modlitwę, czy, czy zaczynasz stawać przed Bogiem i Bóg cię przygotowuje do tego, nie, że ci nudno i ty się wycofasz. Wytrzymaj w tym, bo później przejdziesz do następnej fazy, że stać cię będzie na to, że ty powiesz swojemu sercu: otwieram się, otwieram się, chcę przyjąć Króla Królów, chcę, żeby Duch Święty wszedł do mnie, chcę, żeby Bóg mnie wypełnił. I masz, jak już jesteś napełniony Duchem Świętym, napełniony czym? Jezusem, napełniony miłością, napełniony prawdą, napełniony życiem. Będziesz miał żyć, będziesz miał chęć żyć, będziesz miał chęć emanować tym, pokazywać to ludziom, innym ludziom, że chcesz im pomóc, bo będziesz tym, tym napełniony i nie będziesz miał całkowicie złych emocji do tego, żeby kogoś skrzywdzić, coś komuś źle zrobić. I potem będzie ta następna trzecia faza, po, czyli po przygotowanie, napełnienie i trzecia faza, emanowanie tym, co masz. I dokładnie tak to wygląda zarówno w dobrym napełnieniu i w złym napełnieniu. Są przygotowanie, napełnienie i potem ta trzecia faza, emanowanie tym, co masz. Zachęcam cię, napełniaj się Bogiem, ale zanim to zrobisz, przygotowuj się, bądź w tym wytrwały, potem napełniaj się, a potem roznoś to jak największej ilości ludzi. Amen.